Zostaniemy jeszcze w Londynie, zrobimy wszystko, każda akcja zostanie podjęta, by przywrócić porządek, powiedział premier Wielkiej Brytanii i po raz pierwszy do dyspozycji policji będą armatki wodne i gumowe kule.
And let me pay tribute to the bravery of those police officers
Dziękuję wszystkim, którzy pomagają naszym nadzwyczajnym służbom bezpieczeństwa.
emergency service.
Od ostatniej soboty aresztowaliśmy około siedmiuset pięćdziesięciu podejrzanych o rozruchy w Londynie.
In total, there have been seven hundred and fifty arrests in London since Saturday, more than a hundred and sixty being charged.
W tym stu sześćdziesięciu zostanie pociągniętych do dalszej odpowiedzialności. Zdjęcie po zdjęciu identyfikujemy wszystkich zamieszanych w pogwałcenie spokoju publicznego w Londynie i jeżeli to będzie konieczne, opublikujemy te zdjęcia, aby złapać każdego z nich.
Today, major police operations are underway as I speak to arrest criminals who are not picked up last night, but who were picked up on close circumstances.
I tu nie pomoże odwoływanie się do praw człowieka czy praw autorskich.
Picture by picture, these criminals have been identified and arrested, and will not have any phony
Oczekuję od sądu, że wszyscy zamieszani zostaną skazani, a jedynym słusznym rozwiązaniem będzie więzienie.
publication the arrest.
Potrzebujemy waszego wsparcia. Widzieliśmy najgorszych Brytyjczyków, ale mamy nadzieję zobaczyć tych najlepszych z was.
As I said, past four night last night, again tonight.
Milion osób udzieliło na forach społecznościowych wsparcia dla naszej policji.
A my łączymy się teraz z Wrocławiem, gdzie jest doktor Krzysztof Kubiak, ekspert do spraw bezpieczeństwa, Dolnośląska Szkoła Wyższa. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, witam.
Patrząc na zniszczenia w Londynie, to aż trudno uwierzyć, że to dzieło no, nie, niezbyt licznych grup chuliganów i rabusiów i że policja nie była w stanie temu zapobiec.
W tradycji brytyjskiej, i to wynika między innymi z wypowiedzi premiera Camerona, w tej tradycji jest dość duża wstrzemięźliwość w posługiwaniu się przemocą przez policję. Proszę zwrócić uwagę na fakt, iż zgoda na użycie amunicji gumowej czy też armatek wodnych zapadła na najwyższym szczeblu. Czyli z jednej strony owa wstrzemięźliwość w posługiwaniu się przemocą bezpośrednią, z drugiej strony olbrzymia dynamika tych zamieszek, przyłączanie się coraz to nowych grup, rozlewanie się na coraz to nowe dzielnice z pewnością zadania policji brytyjskiej nie ułatwiło. Biorąc pod uwagę spontaniczny charakter eksplozji tego społecznego niezadowolenia, no można postawić tezę, że policja miała minimalne szanse, by przygotować się do tego typu rozruchów, do rozruchów o takiej skali i w związku z tym prowadzić przynajmniej w pierwszej ich fazie skuteczne przeciwdziałanie.
A proszę powiedzieć, na czym polega trudność w opanowaniu tego typu zajść?
Przede wszystkim ogniska zamieszek przemieszczają się stosunkowo szybko wraz z grupami, jak można to było oglądać, stosunkowo młodych ludzi.
Okazuje się, że w dzielnicach, w których doszło do zamieszek, poziom społecznej frustracji był na tyle wysoki, iż stosunkowo nieliczne grupy prowodyrów przemieszczających się potrafiły pociągnąć za sobą tłum i sprowokować zajścia o znacznej skali. Do tego natychmiastowe niemal użycie takich środków przemocy jak koktajli Mołotowa, podpalanie samochodów. Policja po prostu nie nadążała za dynamicznym rozlewaniem się kolejnych fali ulicznej przemocy.
Zamieszki zaczęły się po tym, jak policja zastrzeliła przestępcę podczas próby zatrzymania. I wydawałoby się, że takie rzeczy zdarzają się często na całym świecie, więc to, że doszło aż do takich rozruchów, to świadczy chyba o tym, że problem jest głębszy.
Wiele teorii już się pojawiło tłumaczących fenomen zajść w brytyjskiej stolicy. Natomiast większość ekspertów zgodna jest co do tego, iż na kwestię rozwarstwienia majątkowego nałożyły się kwestie etniczne. Zamieszki zaczęły się w dzielnicy zamieszkałej w większości przez imigrantów z Karaibów, umownie zwanych Jamajczykami. I tutaj te czynniki ekonomiczne, społeczne, psychologiczne, ale również, o czym mówi się bardzo niechętnie, gdyż jest to teza politycznie niepoprawna, również czynnik rasowy był istotnym elementem eskalującym i potęgującym skalę tych zamieszek.
Brytyjczycy świetnie sobie poradzili z chuligaństwem na stadionach. Jak pan sądzi, czy i z tym szybko się uporają, dadzą sobie radę?
No tylko musimy pamiętać, że stadiony brytyjskie uczyniono bezpiecznymi, ale bynajmniej nie z dnia na dzień. Poza tym burdy stadionowe, ich rozmach przestrzenny, a i czasowy był znacznie mniejszy. Jestem przekonany, że brytyjskie służby porządkowe bardzo dokładnie przestudiują przypadek londyńskich zamieszek, a i zamieszek w innych miastach, wypracują jakieś środki zaradcze i działania te będą implementowane w bieżącej działalności służb porządku publicznego. Na ile one okażą się skuteczne, no to w tej chwili musi pozostać kwestią otwartą.
siedemset pięćdziesiąt osób zatrzymanych w samym Londynie. Premier Cameron mówi o nieuchronności kary i to chyba jest recepta, nieuchronność kary.
Przede wszystkim sprawca takich zamieszek musi utracić złudzenie, iż jest osobą anonimową. W mieście poddanym monitoringowi wizyjnemu, bardzo intensywnemu wizyjnemu monitoringowi, istnieje możliwość, choć wymaga to niebagatelnej pracy, identyfikacji większości uczestników takich zajść, przynajmniej ich początkowej fazy, tej fazy, w której nie doszło jeszcze do zniszczenia kamer monitoringu wizyjnego. I w pełni zgadzam się z tezą, iż nieuchronność kary, owa utrata anonimowości w tłumie może stanowić jeden z najsilniejszych elementów prewencji zniechęcających potencjalnych uczestników do przyłączenia się do zamieszek.
Patrząc na to, że minionej nocy już w Londynie było raczej spokojnie, no były zamieszki w innych miastach, ale nie, nie na taką skalę, to chyba już y, można wyciągnąć wniosek, że Wielka Brytania y, poradzi sobie z tym problemem. Y, Myślę, że pan zgodzi się z tą tezą.
Można postawić hipotezę, że pierwsza fala społecznego buntu została rozładowana, wypaliła się. Czy będą fale wtórne, tak jak przy tsunami, czy, przy, czy wstrząsy wtórne, jak przy trzęsieniach ziemi? Pokażą to najbliższe dni, najbliższe tygodnie.
Bardzo dziękuję za komentarz. Doktor Krzysztof Kubiak, ekspert do spraw bezpieczeństwa, Dolnośląska Szkoła Wyższa, był naszym gościem.